Dzień dobry. Mam nadzieję, że mieliście bardzo spokojne i zdrowie święto. Teraz jestem po Pesach. Zaczynaliśmy się już liczyć Sfirat HaOmer i będzie następne święto Shavuot za trzydzieści dni. Chciałem wrócić do naszego wykładzie o miaście, miasto Izraela i naszym następnym przystankiem podczas wycieczki po izraelskich miastach jest tętniące życiem miasto Tel Awiw. Piękne mur, nadmorze i piękne budynku i będzie oczywiście o czym dyskutować. Tel Awiw to bardzo nowoczesne miasto. Biblijnie nie istniało. Zamiast tego przyjrzymy się Jopie, dzisiaj Jafo. Więc Jopa to, to jest e, e, miasto nad morze, ale Tel Awiw oczywiście e, nie był. Istnieje dwa fragmenty w Tanach, gdzie wspomnianie Jafo jest Jafa. Obydwa opisują położenie centrum miasta w stosunku do, do morza, portu miasta, połączenie ziemi od strony zachodniej, kiedy Salomon, budując świątynię, przywiózł do Jerozolimy wielkie cedry z północy Libanu. I tak jest napisane, a my naścinamy drzew w Libanie, ile tylko potrzebujesz i dostarczymy ci je tratwami drogą morską do Jafy. Ty zaś sprowadzisz je sobie do Jerozolimy. Też mamy źródło, kiedy Jonasz chciał e, uciekać z, e, przed Bogiem. E, jest napisane, lecz Jonasz wstał, aby uciec sprzed oblicza Pana do Tarszyszu, a gdy przybył do Jafy, znalazł tam okręt, który miał płynąć do Tarszyszu. I zapłaciwszy za przejazd, wszedł na pokład, aby sprzed oblicza Pana jechać do nimi do Tarszyszu.
Przepraszam. E, Jako miasto portowe Jaffa była wielokrotnie podbijane przez inwazję armii Filistynów, Asyryjczyków, Greków, Rzymian, Islamu, krzyżówców, krzyżowców, Mameluców, Osmanów, Napoleona, a potem Brytyjczycy i Izraelczycy. Więc wiele, wiele ludzi. Tak samo jest e, e, pierwszy e, stas- e, przystanek w e, e, pociąg był w Jafo, kiedy e, otomański chcieli zbudować, o, o, o stworzyć e, e, pociąg. Pierwszy przystanek był Jafo. I był od Jafo do Jerozolimy, okej, trwał wtedy pięć godzin niż dziesięć, jeden dzisiaj, ale też był bardzo, bardzo ważny dla, dla ziemi Izraela wtedy. Dzisiaj Jafo jest miejsce bardzo, bardzo turystyczne. Jest mieszanie arabskie i judaizm, i, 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 i Żydzi, przepraszam. I um, są dużo, dużo e, turystów tam i w ogóle mieszkają e, trochę w spokoju e, tam w, w Jafo. Ale w historii był bardzo, bardzo okropna historia, kiedy napoleońskim rozkazie masakry tysięcy Turków. Jest to słynny portret przedstawiający Napoleona odwiedzającego chorych francuskich żołnierzy. Niemniej inne doniesienia głosza, że wydał on na nich wyrok śmierci w związku z ich niedyspozycją.
Starożytny Tel Awiw to Jafo na południu, ale Tel Kasila na północy. Więc to jest zdjęcie dzisiaj, kiedy jedziemy na autostradę Ayalon, jest Tel Awiw, okay, w lewo Tel Awiw, do północ Tel Awiw, kiedy jest Uniwersytet Tel Awiw, tam jest miejsce archeologiczne Tel Kasila. Starożytne miasto filistyńskie na północ od Tel Awiw było pierwszym miejscem wykopanym przez nowy rząd Izraela w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Benjamin Mazar był archeolog i on odkrywał Tel Kasila. Dużo miasta z dwunasty wiek przed naszą erą. Dziś przylega do kampusu Uniwersytetu w Tel Awiwie. Zobaczyliśmy już miasta na południu i północy. A co, znaj- a co znajduje się w pośrodku? A, Tel Awiw, oczywiście. Bardzo, bardzo piękne. Mam dużo e, wspaniałe e, zdjęcie. Um, inne różne tło, różne e, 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 perspektywy i, i, i chciałem e, przedstawić was. E, to jest, e, był Tel Awiw i jest Tel Awiw. Tel Awiw ma wiele aspektów. Jest miastem żywym, pełnym duchowości i otwartości. Nazywany jest stolicą rozrywek na Bliskim Wschodzie, a także światową stolicą wegańskiej i żywności, głównym centrum rozrywki i finansowym centrum kraju. I to jest bardzo, bardzo dużo i wyższe budynków, wszystko finansowe oczywiście. Zajmuje również miejsce w czołówce miejsc L G B T na świecie. Nie nazywa się go miastem religijnym, chociaż istnieje wiele synagog, a Chabad jest dość aktywny. To Tel Awiw zdecydowanie nie koncentruje się na religijnych aspektach Izraela. Zacznijmy więc od zrozumienia jego pochodzenia.
Tel Awiw był pierwotnie wydmą i nazywa się Tel Awiw. Całe miasto ma nieco ponad sto dziesięć lat. Ten obraz przedstawia zgromadzenie Żydów mające na celu przydzielenie części wydm przyszłej społeczności. Achuzat Bait. To, to jest Tel Awiw. Tel Awiw, <clears throat> przepraszam, Tel Awiw został założony jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiątego. Tego dnia kilkadziesiąt rodzin zebrało się na wydmach na plaży pod Jafą, aby przeznacz-, przeznaczyć działki pod nową dzielnicę, którą na-, nazwali Achuzat Bait. Później znaną jako Tel Awiw, ponieważ rodziny nie mogli zdecydować o przeznaczeniu gru-, gruntów, zorganizowały loterię, aby zapewnić spra-, sprawiedliwy podział. Akira, Akiva Aryeh Weiss był przewodniczącym komisji loterii i jedną z wybitnych postaci w mieście. Zatem i był tam ten, ten zdjęcie, zdjęcie. Zatem rodziny założycieli w Tel Awiwu rozpędź-, rozpoczęli budowę, budowę pierwszego nowoczesnego hebrajskiego miasta. Nie mamy zdjęcia Weissa, który do niedawna był zapomniany w miejscu bardziej znanego burmistrza Tel Awiwu Dizengoffa, ale Weiss zaplanował w swoim umyśle obszar ziemi i rodzaj nowoczesnego miasta, w tym bieżącą wodę, światło elektryczne, kino, aporea, teatr, szkoły i kawiarnie, otwarte do dwa w nocy, do drugiej w nocy. Po co zmienić na-, nazwę? I to jest e, zdjęcie od e, sto lat temu, kiedy wszystko było nowe i, i wszystko bardzo, bardzo piękne. Dlaczego nazwę e, nazywa do, e, od Achuzat Bait, to znaczy e, dom, bardzo e, istnieje dom, do Tel Awiw? Ezechiel Głosił to, Herzl nazwał, a Sokolow przetłumaczył. W dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziesiątego roku gospodarze zmienili nazwę swojej osady na Tel Awiw. Ich bezpośrednia inspiracja był tytuł, który Nachum Sokolow nadał swojemu hebrajskiemu tłumaczeniu utopijnego romansu Herzla Altneuland. W drugiej stronie, w lewą stronę slajd jest Altneuland od, od Theodor Herzl. Sokolow, który zapożyczył imię od Ezechiela trzy piętnaście, pomyślał o tym kupie starożytnych run jako od odpowiedniku starego i wiosny jako przekazujący ideę odrodzenia ukrytego w nowym. Więc tak jak Herzl chciał, że ziemia Izraela będzie mieć myślenie stare i nowe, Altneuland, ziemia stare, też Sokolow chciał, że Tel Awiw będzie e, e, obydwa też. Język hebrajski był niezbędny nowej, nowej społeczności. Na początku ulicy znajdowało się gimnazjum zwane Herzl. I tak jest na, na końcu. Był, był bardzo, bardzo ważne miejsce. Wszystko jest, zależy od gimnazjum i edukacji. Tysiąc, ty, trzy tysiące Żydów zostało deportowanych przez Turków w tysiąc dziewięćset siedemnastym, ale wrócili, a miasto zbombardowano, wypełnione idealistycznymi, choć świeckimi Żydami. Ruch ogrodowy w miejscu. Przyjęty przez burmistrza Meyera Dizengoffa, i tak jest uh, na uh, zdjęciu w uh, stronę uh, prawo, który zadbał o to, aby miasto było wentylowane dookoła pięknymi ogrodami. Możemy e, zobaczyć, jak to jest Kikar Medina i wszystko jest, e, wszystko było zbudowane, żeby ruch ogrodowy, żeby wiatr, żeby e, wszystko e, e, ludzie będą e, czuje dobrze, bo oni są nad morzem. Oczywiście, kiedy jest milion i dwa miliony ludzi tam, jest budynku po budynku, e, niestety e, Tel Awiw to nie jest idealne e, e, ciepło, jest bardzo, bardzo gorąco. Ale to był w już tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem populacja w Tel Awiwu był sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Niesamowite. Białe miasto. Dlaczego Tel Awiw nazywa się Białe Miasto? I tak jest w internecie. Możemy e, e, zaczynać zawsze. Tel Awiw jest białe miasto. Odpowiedź jest: <clears throat> wielu Niemcy, e, niemieckich żydowskich architektów uciekło w Niemiec, Niemiec wraz z powstaniem Hitlera i przybyło do Tel Awiwu. Tam zaczęli rozwijać styl architektury Bauhaus i International. To nie jest tylko Bauhaus, ale International style, bo oni musieli, musieli adaptować do Izraela. Zasady Bauhausu z naciskiem na funkcjonalność i niedrogie materiały budowlane, budowlane były postrzegane jako idealne w Tel Awiwie. Niestety Bauhaus skoncentrowany na dużych szklanych oknach niezbyt wpisywał się w klimat Izraela, który wymagał białych ścian i małych okien ograniczających ciepło i promienie słoneczne, długich, wąskich balkonów wylapujących, wyłąpujących powietrze i spadzistych dach, dachów. Ponadto zaczęto budować budynki na starych fundamentach, takich jak dom Engela. Więc to jest kilku, jest muzeum Białe Miasto i jest dużo, dużo przykładów, jak bardzo, bardzo piękne i funkcjonalne e, budynków i domy e, i wszystko um, używają miejsca i słońce i wiatr. Bardzo, bardzo ciekawe. To dużo e, ciekawe i, i trochę dziwne e, a, a, ściany i, i architektura, jak oni w nasze e, e, slajd teraz. Dla Leona, Leona um, Gagneba, francuskiego architekta urodzonego w Syrii, nie ma powiązania pomiędzy żadnymi budynkami znalezionymi w Barcelonie.
W tysiąc tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku jego wizja była stworzenie budynku łączącego morze i pustynię. Morze jest reprezentowane po białej stronie przez balkony przypominające fale i pustynię, po beżowej stronie pełnej roślin i rzeźb z piasku. Ten budynek może być dość zaska- zaskakujący, ale przynajmniej jest to coś, czego nie da się zapomnieć. Dom Dizengoffa był miejscem wyznaczonym piętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym Yom HaAtzmaut jako deklaracja niepodległości. Potrzebna do wypożyczenia krzeseł z kawiarni, bo wtedy nie mieli dużo e, miejsca, ale i oni byli e, w wojnu, w czasie wojny, ale Ben Gurion deklarował i tam jest oczywiście zdjęcie Herzla i na dole tak jest muzeum z statue Dizengoff na jego koń. Shalom Meir Tower, miasto wieżowców. Migdal Shalom Meir. Tower został zaprojektowany przez architektów Itzhak Perlstein, Gidona Ziva i Meira Lewiego. Migdal Shalom ma trzydzieści cztery piętra i stół, stoi na wysokości sto dwadzieścia do stu trzydziestu metrów. Kiedy jego budowa została ukończona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, był to najwyższy budynek na Bliskim Wschodzie i rywalizował z najwyższymi budynkami w Europie pod względem wysokości. Wieża została zbudowana na terenie hebrajskiego Liceum Herzliańskiego, lepiej znanego jako Gimnazjum Herzlia. Ale dzisiaj są dużo, dużo wyższe e, wieże. Najwyższa wieża Azrieli Sarona dwieście trzydzieści osiem metrów. I to jest tam, na, na, jest za, zaraz skończymy. Słynny okrągły troja, trójkątny kwadratowy Azriela. I to jest bardzo, bardzo znana um, um, wieża Azrieli. I też, też w Ramat Gan na dole, um, w prawym dolnym rogu i tak dalej. Um, Dzisiaj ludzie mieszkają w Tel Awiwie, ale bardzo, bardzo drogie i ludzi, dużo ludzi um, pracuje w Tel Awiwie. Jest pociąg, jest autobusy, jest, jest dużo, dużo e, droga do Tel Awiwu, ale dużo e, ruch też. To jest e, jeden e, bardzo smutne miejsce. Listopad tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Yitzhak Rabin został zamordowany na imprezie na placu przez Yigala Amira, chłopca z jesziwy studiującego w Uniwersytecie Bar-Ilan. Odtąd plac ten stał się miejscem protestów i spotkań Izraelczyków w każdym momencie postrzeganego kryzysu. Oczywiście dzisiaj nie ma nic, całe Tel Awiw, wszystko, wszyscy zostali w, w domu, ale po korona wszystko będzie wrócić. Jaffa jest dziś mieszanym miastem Żydów i Arabów. Turystyka jest obecnie ważnym źródłem gospodarki, choć port przez wiele lat był ważnym centrum finansowym. Wiele plaż wzdłuż wybrzeża odwiedzanych jest przez dziesiątki tysięcy izraelskich poszukiwaczy, poszukiwaczy słońca. I to jest e, hotelu Agam, bardzo znany artystów i e, e, w ogóle jest, on ma um, paintings, sztuki, ale to jest e, bardzo znane. Ale jest, jest synagoga w Tel Awiwie, na, nawet wielka. Jest pięćset czterdzieści synagoga. I to jest dużo wielk, wielka synagoga i tam rabi Israel Meir Lau, który był naczelny rabin w Izraela i jest bardzo dużo piękne. Tel Awiw zwykle nie jest związany z duchowością, ale to nieprawda. Wszędzie w Izraelu panuje atmosfera uduch, uduchowienia. Główny rabin Lau jest dobrym znanym, znanym ocalałym. Jest dużo, dużo muzea. Jest Muzeum Sztuki w Tel Awiwie, Muzeum Rabin Memorial, upamiętnie, jest Muzeum Palmach, Muzeum Hagana. Mo, możesz, myślę, że jest, jest trzydzieści o pięćdziesiąt muzeum w Tel Awiwie. Jest bardzo, bardzo warto odwiedzać. Największy park w samym sercu Tel Awiw jest Park Hayarkon. Ludzie tam e, grają, ludzie e, chodzą, chodzą i e, ludzie nawet na, na, nad morzem um, um, idą. Więc jest bardzo, bardzo e, piękne e, i, i dużo, dużo w Tel Awiwie. Jest największe, jest biegnie wschodu na zachód wzdłuż rzeki Jarkon i ma małe zoo i także dużo miejsca na pikniki i przejażdżki rowerowe. Można także wypożyczyć łódź i spróbować popłynąć na w górę strumienie, ale nie za daleko, bo można wydostać, wydostać się na otwarte morze. Jest oczywiście e, dużo piękny e, market, e, e, przepraszam, e, e, miejsce do, do jeść i, i kupić i, i ryn, rynku, e, nie jak Machane Yehuda w Jeruzalem, ale też jest, jest bardzo pięk, piękne miejsce w Tel Awiwie też. I tak jest ostatni slajd. Piękne, piękne Tel Awiw. Bardzo ciekawe miejsce i mam nadzieję, że um, przekazałem was trochę o piękniejsze miasto, które zawsze żyje i zawsze grają tam i, i radość ta jest tam. I mamy nadzieję, że będę wrócić do ten atmosfera, a ta atmosfera jak był przed miesiące temu. I, i, i to jest wszystko w nasze, w mojej prezentacji. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że był rozumianie. Następny wykład, mam nadzieję, że będziemy skupiać się na Kejsarii. Bardzo, bardzo piękne miasto i więc dziękuję bardzo i do widzenia.